Mirosław Okniński po gali P L M M A czterdzieści jeden. Muszę powiedzieć od siebie, że bardzo udane widowisko, nowa ścianka P L M M A, świetnie, pochwalam, dla mnie bardzo dobrze. W ogóle y, ekrany, tak, L C D, LEDowe, jakkolwiek je nazwać, poprawa.
Ja wiem, normalnie idziemy do przodu.
To bardzo się cieszę. Y, co powiesz o dzisiejszej gali? I moim, moim zdaniem im dalej, tym lepiej.
Z walki na walkę, mm, obserwując większość gal, są walki coraz lepsze. No i tak jest karta zbudowana.
Rozumiem, że jako trener y, przysz-, no, pretendenta do pasa na pewno jesteś niezadowolony z takiego obrotu spraw.
Znaczy, powiem tak, że Marian przed tą walką miał trzy tygodnie czy cztery tygodnie przed walką miał, skarżył się ciągle, że go coś tam boli w tej ręce.
Mhm.
No mówię, czy on udaje, czy to prawda, ale cały czas tak się skarżył, że jak na przykład dużo pouderza albo się poprzepycha, to go boli. Ja mówię, wiesz, to normalne, mnie nieraz też tam boli to. On mówi, że go to boli i że, że, że z tym niekomfortowo się czuje. No ale przed walką był tydzień odpoczynku, mówię, odpoczniesz, będzie dobrze. No i, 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 i mówi, i tak właśnie mówię, czemu on nie uderza tą lewą? On tak bardzo niedużo tych ciosów i później mówi, że mu się tak zblokowała i że nie może nią pracować. No ja myślę, że kontuzje są, jakby powiedzieć, w tym sporcie i e, tak, i myślę, że lepiej nawet, że, e, że jakby powiedzieć, nie, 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 nie walczył dalej, niż jakbym walczyć miał bez lewej ręki, która była jakby, można powiedzieć, jego atutem, bo miał dłuższy zasięg ramion i ta lewa tak naprawdę miała dystansować Zielińskiego.
Częścią sportu, tak.
No jak nie mógł dystansować, to co, to już także przy przepychaniu, przy każdym jakby podnoszeniu, wynoszeniu, ta lewa pracuje, tak, bo jest z przodu. Więc no, można powiedzieć, że przy tak dobrym przeciwniku jak Adrian Zieliński, myślę, że nie było sensu walczyć.
Ale za to Antoni Chmielewski zresztą sam przyznał, że progres, jak wrócił do ciebie.
Znaczy Marian też dobrze zawalczył tą pierwszą rundę. Wszyscy mówili, ła, znokautuje go Zieliński. Fakt, tam dostał Marian z dwa, trzy takie mocne ciosy, ale też nie był mu dłużny, też kontrolował klatkę, nie, nie, nie jakby na przykład czy cofał się, ale cały czas kontrolował to, to, co się dzieje, nie, nie zasłania się, nie stał, jakby powiedzieć, stłamszony, tylko Zieliński też nie, jakby powiedzieć, nie, nie umiał tego Mariana jakby przy, przytrzymać.
Rozumiem, że nadal y, P L M M A powiela wzorce U F C, tak krótko, jest tak, tak?
Staramy się.
Dobrze, bo jakby...
Eee, staramy się, no nie zawsze nam to wychodzi.
Bo ja tak właśnie chciałem nawiązać do tej sytuacji zważenia, tak?
Mhm.
Jakby nie wiem, czy wiesz, jak to jest w sytuacji, kiedy w U F C mistrz nie zrobi wagi, tak naprawdę traci ten pas.
No. Mhm. Mhm.
Tak jest. Tutaj tak nie jest. Jakby, jakby trochę powiedzieć brutalnie, ja bardzo szanuję Adriana, szanuję Mariana i ogólnie zawodników, bo to jest duże wyzwanie, ale mam wrażenie, że nie do końca jakby respektują te zasady w P L M M A i może warto by kiedyś zrobić jakiś taki przykład, tak?
No. Mhm.
Teraz nienawidzą mnie już do końca, ale no, no cóż, no zasady są zasadami.
A. Znaczy tak, no my, my się staramy wzorować na U F C, staramy się stworzyć, jakby powiedzieć, takie zasady, może nie, nie dokładnie takie same, ale prawie takie same. E, wiadomo, że my się dopiero uczymy, tak, i że no, jesteśmy młodą organizacją. U F C e, działa od dziewięćdziesiątego trzeciego roku, a my działamy e, w tej chwili od dwa tysiące dwunastego. To jest, e, no, to jest krótko.
Mhm. No jest krótko. To dwa pytania na koniec. Jedna z naszych czytelniczek zapytała, czy w, w tej nowej kolekcji, która na razie jest oficjalna bądź półoficjalna, czy pojawi się kolekcja kobieca?
Co ja mogę powiedzieć? Firma Forma, która robi dla nas te stroje, robi też stroje dla kobiet i na pewno też się pojawi taka kolekcja.
Mhm. No i jeden z bardziej dociekliwych naszych czytelników zapytał, w jaki sposób rozwiążesz to, że jednak niektórzy zawodnicy mają już sponsorów odzieżowych również, więc jakby to się taki konflikt interesów powstaje.
Hmm, jeżeli możemy to załatwić w ten sposób, że zawodnik, który ma swoich sponsorów, może zrobić sobie spodenki z logotypami naszych sponsorów, to znaczy Alcatel i Kleip, tej samej wielkości w tym samym miejscu.
Mhm.
I wtedy mogą, może mieć spodenki ze swoimi sponsorami.
Mhm. Dobrze, w takim razie bardzo dziękuję za, za wywiad. Do zobaczenia na kolejnej gali. Dziękuję za poświęcony czas.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.